Hej, witam w pierwszym odcinku Movie Star Planet. Dzisiaj w tym odcinku będziemy robić z 10 loków gwiazd. Tylko napiszę. Okej, zaczynamy. Więc idziemy na Explorers. Oto robimy Alicji. Tutaj. I jedziemy robić lok. Okej, stwórz lok. Dziękuję. Hej, hej YouTube. Ale mi tu laguje. Pozdrawiam Ciunka. Tylko ona powiedziała, nikt inny nie mówi. Pierwszy filmik jest... Trochę mi nie wyjdzie. A to może damy te włosy. <clears throat> Nie za bardzo nie pasuje. No to może takie niebieskie <laughs> będzie ładniejsze, jak takie różowe. Takie. Okej, dajemy spodnie. Nie pasują jej. To też nie pasują, ale będę długo się zastanawiać. Zastanówmy się. No dobra. Okej, te spodnie pasują, dobra. No i buty. Na razie nie będę odpisywała, bo... Okej, ładnie. Okej. Nie będę przyłączała do oceniania, bo po co? Okej, no to może dzisiaj tak z mniej osób, bo ja nie mam za dużo czasu do nagrywania, tylko 10 minut. Wszystkich zaprosiłam.
Looks. Okej. A nie. Okej, to jest bloka. Już zastanawiam, jak go nazwać. <laughs> Okej. Włosy. To może ta sukienka. Nawet. Nie jest taka zła. No i tak będzie ładnie. Tylko te buty trzeba zmienić. I będzie ładnie. <laughs> Jakie by tu buty dać? A takie chyba mogą być. Tak mogą. Okej. Ale mi laguje. Dobra, odpiszę mu. <laughs> Nie, jak dwóm osobom zrobimy, to nie. Ale tak, żeby się udało ukończyć. A! Komu ja robię lok? Co ja robię? Jestem taka pokręcona. Kurde. Może wyłączę czat? A, bo nie. Damy. Dobra, idziemy znowu. Teraz zrobimy Arli. Dobra, trzem osobom <laughs> zrobimy. Nie wiem, po prostu nie wiem, ile jeszcze będziemy miała czasu, mało. Pierwszy odcinek, no to... <laughs> To trochę, no... Boję się, że nie wyjdzie trochę, że takie, no. Kurde. Gdzie trzecia osoba? Trzecia. No to bierzemy te włosy. Nie za bardzo ładne. Znaczy nie pasują. Te są ładne. <laughs> Nie wiem. To... A tak by mogło też być. No to nie może tak tę koszulkę i...
Nie chce mi się pisać. No patrzcie się, nikt nie pisze hej it. Tylko jedna osoba napisała. Mało mam już czasu. Nie, nie aż tak mało. Ostatniej osobie jeszcze muszę zrobić, bo nie zdążę. Aha, i pozdrawiam moich znajomych. Pierwszą A Gubernator, już pozdrowiłam. Nathan, Hariana, Eryk, XD98, Niebieski, Niebieski, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, XD. Zapędziłam się. I Mateuszek 019. Okej. Też Anetka. Zrobimy ci look. Będę za niedługo robiła teraz jeszcze odcinek z wielkimi prezentami. O, dziękuję ci za grafa. Dziękuję. O. Okej. Myślę właśnie, żeby tą koszulkę, ale nie ten for kids. Ale te włosy zostawimy, ładnie w nich wygląda nawet. Pasują bardzo. Tylko nie wiem, czy będą jakieś spodnie do tego pasowały wszystkiego. Może to będzie pasowało. W sumie to pasuje. Trochę. Te buty. Znaczy nie chcę się tak długo ubierać, bo już i tak będę musiała kończyć. O, może być. Teraz jeszcze pozdrawiam Ksio, Kso, XO i Koksu. Koksu 1, 2, 3. Koksu, Koksu 1, 2, 3. Okej, ja już kończę. Proszę o... No, proszę, żebyście subskrybowali, żebyście dawali łapki w górę, no to pa.